47 kilo.
Dawno, dawno temu, w jeszcze kiedyś czynnym sklepie z dopalaczami. Chińczyk.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry!
Sisiek.
Sisiek?
Siskę. Taką siskę poproszę.
Tutaj na tym regale fajka wodna, inne szyszki. Proszę do wyboru.
Nie, nein, nein. Siskę.
No mówię szyszkę.
Nie, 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 taką siskę, siska, siska, roślina, siska.
A, roślinka. No to roślinki mamy tutaj, na tej ladzie. Do wyboru, do koloru. Marihuana, inne sprawy.
Nie, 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 nie tajfun. Siskę, roślina, siska. Z lasu siska, drzewo, siska, o, orangutan na drzewie, siska. Puenta!
Nigdy nie wiesz, co los przyniesie, kiedy Chińczyk się zaćpa w lesie.